Usiadła przy biurku, rozejrzała się po klasie i powiedziała: Daniel Smoleń do odpowiedzi. W pierwszym momencie pomyślałem, chyba się przesłyszałem. Ale nie, to jednak była prawda. No i co miałem zrobić? Poszedłem. Pierwsze pytanie. Co wiesz na temat owadów? Zastanowiłem się przez chwilę i powiedziałem jedną rzecz, która przyszła mi do głowy.
Biedroneczki są kropeczki.
Pani spojrzała na mnie dziwnym wzrokiem i dodała: co jeszcze wiesz na ten temat? Nie wiedząc, co powiedzieć, palnąłem prosto z mostu. Pani Ewa zastanowiła się przez chwilę i powiedziała: dobrze, to teraz powiedz mi, co wiesz na temat ludzkiej anatomii. Podrapałem się po głowie i po czasie odpowiedziałem.
Dwa jajka, oto idą dwa jajka. Dwa jajka, a we środku je fajka.
Po tej odpowiedzi pani Ewa najwidoczniej się załamała i powiedziała i kazała mi usiąść. No i tak minęła biologia.